Dzień dobry Państwu, witam serdecznie. Kłania się Piotr Sitnicki, założyciel i prowadzący stronę jawnosc.pl. Tradycyjnie zapraszam Państwa do zapisania się do grupy prowadzonej przeze mnie na WhatsAppie o nazwie Admin Publicznej Informacji. Stosowny link jest pod nagraniem. Grupa skupia osoby zajmujące się dostępem do informacji, udzielamy sobie wzajemnego wsparcia, wymieniamy się opiniami co do wniosków. Osoby, które chcą pogłębić swoją wiedzę w zakresie dostępu do informacji publicznej, zapraszam na stronę jawnoscszkolenia.pl, w której możecie Państwo wykupić 40-godzinne szkolenie prowadzone przeze mnie, podzielone na kilkanaście części. Przez miesiąc otrzymują Państwo dostęp do kilkunastu nagrań kompleksowo omawiających dostęp do informacji publicznej. Link pod nagraniem. W dzisiejszym, proszę Państwa, nagraniu zajmę się bardzo, a wręcz zaryzykuję tezę, nigdy nie podejmowanym zagadnieniem w literaturze, przynajmniej tak nazwane, a mianowicie osobo-podmioty w procesie jawności, w procesie udostępniania informacji publicznej. Kluczowy w tym zakresie jest przepis artykułu 12 ustęp 1. Zagadnienie odnosi się do odpowiedzi na pytanie, kto tak naprawdę w danym urzędzie, w danym podmiocie obowiązanym do stosowania ustawy o dostępie do informacji publicznej, patrz katalog artykuł 4 ustęp 1 i 2 ustawy o dostępie do informacji, ma obowiązek realizować wnioski. Kto może realizować te wnioski, kto podpisuje pisma, kto jest podmiotem obowiązanym, kto prowadzi korespondencję z wnioskodawcą. Kluczowym w tym zakresie jest artykuł 12. Artykuł 12 macie Państwo tutaj na slajdzie. Oczywiście te numerki 1, 2, 3, 4 to jest moja ingerencja. I czytając ten artykuł 12 dowiadujemy się, że wolą ustawodawcy informacje publiczne, które mogą być udostępniane m.in. na wniosek, <clears throat> czyli w sposób określony w artykule 10 i 11, informacje powinny być oznaczone danymi określającymi podmiot udostępniający, danymi określającymi tożsamość osoby, która wytworzyła informację, osoby, która odpowiada za treść informacji i tożsamość osoby, która udostępniła informację. Powstaje zatem pytanie, do kogo odnoszą się te cztery kategorie? Kategoria pierwsza, podmiot udostępniający, to jest zawsze podmiot obowiązany do stosowania ustawy o dostępie do informacji publicznej. A więc tak jak spojrzymy sobie w katalog, organy władzy, samorządy zawodowe, samorządy gospodarcze, określonego rodzaju podmioty reprezentujące Skarb Państwa, jednostki organizacyjne samorządu terytorialnego i gdy przejdziemy do punktu piątego, tam mamy podmioty, które realizują zadania publiczne, lub gospodarują mieniem publicznym. To są również partie polityczne, związki zawodowe pracowników i pracodawców. <clears throat> I to jest zawsze podmiot udostępniający. A zatem podmiotem udostępniającym będzie wojewoda, wójt, burmistrz, prezydent miasta, premier, minister, prezes urzędu, prezes sądu, zarząd spółki, to będzie kierownictwo, to też pewnie będzie zarząd Polskiego Związku Piłki Nożnej, Polskiego Związku Łowieckiego, Polskiego Związku Siatkówki, czyli tych podmiotów, które realizują zadania publiczne. Podmiotem udostępniającym będzie dyrektor szkoły, dyrektor żłobka, liceum, to będzie rektor uczelni, bez względu na to, czy jest to uczelnia publiczna, czy niepubliczna. Oczywiście mówiłem już o tym w którymś z nagrań, zarówno uczelnie niepubliczne, jak i uczelnie publiczne, <clears throat> przepraszam, mają obowiązek stosować ustawę, tylko że zakres oczywiście tych informacji publicznych, które znajdują się w gestii uczelni niepublicznych i publicznych, będzie skrajnie różny. To są zawsze podmioty udostępniające. I tak naprawdę, proszę Państwa, podmiotem udostępniającym jest zawsze organ, instytucja dana. Nie jest to osoba, chociaż oczywiście osoba, ta personalistyczna koncepcja organu administracji, osoba, która piastuje funkcję organu. Przykładowo będzie nim wojewoda, którym oczywiście z reguły jest jakiś Jan Kowalski czy Janina Kowalska, ale nawet jeżeli na skutek zmiany rządów wojewoda na przykład podlaski, czy warmińsko-mazurski, czy wielkopolski zmienia się, czyli zmienia się osoba będąca piastunem funkcji wojewody, to organ jako taki się nie zmienia. Jest dalej w strukturze, jest reprezentantem, tak jak wojewoda, reprezentantem rządu w terenie. Oczywiście wojewoda pełni również inne funkcje, prawda, jest organem, który jest organem nadzoru między innymi nad jednostkami samorządu terytorialnego. Jest też administracja zespolona wokół wojewody, ale to już są kwestie prawno-administracyjne. Tym podmiotem udostępniającym zawsze będzie ten podmiot, który ma obowiązek stosować ustawę o dostępie do informacji publicznej. Natomiast osoba, która wytworzyła informację, ona może istnieć, ale nie musi. Zasada jest taka, że im większy jest urząd, im większa jest struktura, tym więcej tych podmiotów wśród tych czterech występuje. W małych urzędach, urzędach gminy, w którym pracuje kilka osób, bardzo często jedną, jedyną osobą, która wychodzi, że tak powiem, na zewnątrz, która pojawia nam się w tej korespondencji, to jest wójt.
Bo być może jest tak, że wójt zarówno przygotowuje odpowiedź, jak i ją udostępnia, zatwierdza sam i przekazuje wnioskodawcy. Ale powiedzmy sobie szczerze, taka informacja, taka sytuacja jest dużo rzadsza. Częściej występuje wielość tych podmiotów, chociaż rzadko cztery. Ta osoba, która wytworzyła informację, to jest z reguły pracownik szeroko rozumianego urzędu, gminy, miasta, starostwa, urzędu marszałkowskiego. To jest pracownik administracji, to może być na przykład osoba upoważniona przez prezesa sądu, to może być radca prawny upoważniony, to może być sekretarz miasta, który przygotowuje, czyli wytwarza tą informację. I teraz, jak przechodzimy do punktu trzeciego, to znowu obowiązuje ta sama zasada. Im większy jest urząd, tym więcej tych podmiotów występuje. Jeżeli mamy duże struktury typu urzędy marszałkowskie, urzędy wojewódzkie, duże urzędy miejskie czy ministerstwa, z reguły występują cztery kategorie tych, jak to nazwałem, osobopodmiotów. <clears throat> Ponieważ <clears throat> szczególnie w urzędach marszałkowskich te procedury udostępniania informacji publicznej są dość często prawnie regulowane i występują wtedy różnego rodzaju rozwiązania, bardzo ciekawe, charakterystyczne dla danego urzędu. Tak na przykład <clears throat> w niektórych urzędach mamy koordynatorów dostępu do informacji, w kilku urzędach, co wynika z moich badań przeprowadzonych w 2025 roku na wszystkich urzędach wojewódzkich, marszałkowskich i miast wojewódzkich, występują tak zwane API, czyli administratorzy publicznej informacji albo administratorzy informacji publicznej. W niektórych dużych urzędach miejskich występują pełnomocnicy do spraw informacji publicznej, wręcz są to pełnomocnicy prezydenta do spraw tej akurat polityki, jaką jest polityka w zakresie jawności i udostępniania informacji publicznej. I teraz, jeżeli ten urząd jest duży <clears throat> i jest zbudowany w sposób płaski, czyli mamy wiele departamentów, wydziałów, komórek organizacyjnych, czasem samodzielnych stanowisk, to bardzo często występuje osoba określona tutaj jako punkt trzeci, osoba, która odpowiada za treść informacji. W praktyce to wygląda tak, że tak zwani merytorialsi, czyli prawnicy, pracownicy, no też prawnicy może, pracownicy <clears throat> merytoryczni, którzy przygotowują odpowiedź na wniosek, jednocześnie są tymi, którzy ją zatwierdzają. Ale częściej jest tak, że ten wkład merytoryczny w odpowiedź przygotowuje pracownik danego departamentu czy wydziału, <clears throat> a zatwierdza tę odpowiedź stosowny dyrektor, kierownik, naczelnik.
Natomiast czwarta grupa to są osoby, które udostępniają informacje. Proszę zwrócić uwagę, że punkt czwarty różni się od punktu pierwszego tylko jednym słowem. W punkcie pierwszym mowa jest o podmiocie udostępniającym, natomiast w punkcie czwartym mowa jest o osobie, która udostępnia informację. Ta osoba, która udostępnia informację, to jest z reguły pracownik sekretariatu, pracownik obsługujący czy pracujący na przykład w biurze gabinetu ministra, w biurze gabinetu prezesa urzędu. To jest osoba pracująca w sekretariacie zarządu powiatu, zarządu województwa. To może być osoba, która <clears throat> dokonuje obsługi sekretaryjnej, szeroko rozumianej w szpitalu jako podmiocie obowiązanym. To wszystko zależy od charakterystyki danego urzędu. Ale punkt czwarty, czyli osoba, która udostępnia informacje, w założeniu swoim nie jest pracownikiem merytorycznym. Czyli nie jest to osoba, która przygotowuje odpowiedź, to jest osoba, która otrzymuje gotową, patrz punkt drugi, zatwierdzoną, patrz punkt trzeci, informację i przekazuje ją wnioskodawcy. Bardzo często jest to osoba, która prowadzi korespondencję, na przykład mailową, prowadzi korespondencję z wnioskodawcą. Oczywiście tutaj nie powinno u Państwa powstać przekonanie, że ta osoba określona tu w punkcie czwartym, czyli osoba, która udostępnia informację, nie ma zbyt wiele do powiedzenia. Ja spotykam się z bardzo różnymi podmiotami, prowadząc takie szkolenia i niejednokrotnie w trakcie dyskusji, rozmowy w danej instytucji łapiemy się na tym, że tak naprawdę w dostępie do informacji, w procesie udostępniania informacji publicznej obowiązuje zasada mówiąca, iż łańcuch jest na tyle silny, na ile jest najsilniejsze jego najsłabsze ogniwo. W związku z tym osoby, które pracują w sekretariatach, osoby, które przyjmują wnioski, które je klasyfikują, nie są to do końca osoby, które nie wykonują żadnej pracy merytorycznej. Niejednokrotnie te osoby, które obsługują kancelarie ogólne, obsługują proces przyjmowania korespondencji mailowej, muszą dokonać swoistej selekcji, muszą dokonać pewnego przyporządkowania pisma do trybu ustawy o dostępie do informacji publicznej. Ale to już są niuanse, które każda instytucja, każdy podmiot obowiązany, jeżeli one występują, odpowiednio reguluje w swoich własnych aktach normatywnych o charakterze wewnętrznym. Podsumowując, wielość osobopodmiotów uczestniczących w procesie realizacji wniosków pozostaje wprost proporcjonalna do wielkości urzędu. Regulacjom, które Państwo wprowadzacie, powinna przyświecać zasada: regulacja ma istnieć po to, żeby usprawniać ten proces, a nie istnieć dla samego istnienia. Kłaniam się i zapraszam do subskrypcji kanału i podcastu jawnosc.pl. Pozdrawiam, kłaniam się, do usłyszenia.